Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, to wreszcie po długiej przerwie ponownie Minecraft Mod. No ale zanim zaczniemy prezentację tego ciekawego moda, jakim jest Sabotage Mod, czy też inaczej mówiąc Troll Mod, ponieważ za pomocą niego w fantastyczny sposób możecie strollować dosłownie każdego z waszych znajomych, no to w ramach takiego wyjaśnienia, czemu ostatnio nie ma filmów. Tak jak wcześniej wspominałem, kończę w tym roku szkołę, no i muszę się przygotowywać do matury. Zatem jest to naprawdę niezbyt fajna sprawa, ponieważ dużo rzeczy mam w związku z tym na głowie związanych ze szkołą. No i mój przykładowy dzień potrafi wyglądać tak, że o siódmej rano wychodzę z domu i dokładnie o siódmej wieczorem wracam i nie to, że chodzę gdzieś po znajomych, czy też w jakieś inne superowe miejsca, tylko na przykład muszę dodatkowo e, przygotowywać się do matury e, prywatnie, dodatkowo jakby poza szkołą i dlatego tak wygląda mój e, terminarz w ciągu tygodnia, także mam mało wolnego czasu. No i jakby przez to zaniedbuję trochę tą drugą stronę mojego życia, czyli YouTube'a, ale mam nadzieję, że jak wszystko zakończy się pozytywnie wraz z końcem tego roku, no to oczywiście, roku oczywiście szkolnego, no to później będę miał dłuższe wakacje, no i więcej czasu na materiały dla Was. A tym e, razem przejdźmy oczywiście do modyfikacji, no i zobaczmy, co my tutaj mamy. Kilka oczywiście fajnych przedmiotów, za pomocą których, tak jak mówię, możecie fajnie strollować znajomych. Pierwsza rzecz związana z jedzeniem. Słuchajcie, wykorzystujemy jeden z tych sześciu pokarmów, dajemy go tutaj do środka, no i w taki sposób otaczamy Spider Eye, dzięki czemu będziemy mieli zatruty e, posiłek, który jak widzicie nie wygląda jakoś szczególnie inaczej. Taki posiłek podajemy naszemu przyjacielowi, e, gdy jest on w potrzebie. No jak widzicie, dzięki temu otrzymujemy naprawdę sporo dziwacznych efektów, a chociażby slowness szyja, chociażby jak widzicie w ogóle e, ruszać się nie mogę. Dobra, mamy to. Deszcz ustąpił. W takim razie przechodzimy do kolejnej skrzyni. No i już rzeczy związane z jedzeniem znacie, także wiecie, że naprawdę nie są to przyjemne pokarmy. No i ciężko naprawdę je rozpoznać, że jest to tak naprawdę trujący pokarm. Więc jeśli wasz kumpel jest w potrzebie, a wy go akurat chcecie strollować, to podrzućcie mu jeden z takich smakołyków, a na pewno już kolejnym razem się do was nie zgłosi. Mamy również bloki. Bloki kraftowane w ten sposób, podobnie z piecem. Jeżeli do środka dacie piec, no to będziecie mieli taką oto recepturę craftingu, za pomocą której otrzymacie wybuchowy crafting bądź wybuchowy piecyk. Zatem taki przedmiot gdzieś sobie tutaj na uboczu za chwilkę postawimy. Jak on działa? On działa dość specyficznie. Zarówno piec, jak i ten crafting, nie da się ich otworzyć. To jest jakby takie T N T pułapka. Możecie na nie tylko kliknąć i wówczas taki płomyk się pojawia. Jak widzicie, wszystko oczywiście jest rozwalane dookoła. Tutaj jakby wyskakuje takie ukryte T N T, to jest cała mechanika tego systemu. No i mamy niewielką eksplozję, którą również możemy zaskoczyć znajomych, czy też po prostu zepsuć mu fragment jego domku. No i ostatnia rzecz, czyli itemy do skraftowania. Są to zarówno zbroja, którą możemy zdetonować za pomocą detonatora. Detonator wygląda w ten sposób. No jest to taki zdalnie sterowany włącznik, za pomocą którego wysadzamy naszą najbliższą ofiarę w powietrze.
Kraftowano oczywiście to wszystko w ten sposób, tylko jak widzicie, jest tutaj mały podstęp, ponieważ e, przedmiot ten jest specjalnie nazwany. Zatem można skorzystać oczywiście z takiego kowadełka i nazwać to po prostu Iron Chestplate, e, albo mm, na przykład mm, zrobić z tego specjalny prezent, czyli nazwać to po prostu, nie wiem, mega zbroja czy coś, coś w tym rodzaju i e, po prostu podarować ten prezent e, kumplowi. No i gdy on taką zbrojkę założy, my oczywiście mamy zdalnie sterowany detonator. E, no i jak klikniemy prawy przycisk myszy, to ostro wysadzi nas w powietrze. <laughs> Tutaj była właśnie tego demonstracja. No i w taki oto dość prosty sposób wysadziłem siebie w powietrze i wszystko praktycznie co było dookoła. Także jeżeli e, używacie detonatora, to bądźcie też w dość sporej odległości od waszego kumpla, żeby to przy okazji <laughs> również też was on nie wysadził. E, tu jest mój miecz, już nie będę po niego tam wchodził, bo to dość e, głębokie miejsce, zatem e, no, bez ekwipunku z wami się dziś pożegnam, także to była ta modyfikacja Sabotage Mod. Jeśli wam się podobało, oczywiście dajcie kciuka w górę, e, no i takiego może kopa na, na ten mój e, powrót po krótkiej przerwie, też fajnie jakbyście tego kciuka rzeczywiście zostawili. Dajcie jakiś fajny komentarz, żebym wiedział, co chcecie zobaczyć w następnym materiale. Prosiliście ostatnio o FIFA, także też nad tym popracuję. A tymczasem to by było wszystko. No i do następnego razu, także trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.